Dzień dobry Państwu, Waldemar Herman. Zapraszam na wywiad z cyklu Kaźmierscy Pasjonaci. Moim dzisiejszym rozmówcą jest Tomasz Drab, czterokrotny mistrz świata we fryzjerstwie. Tomku, na czym to mistrzostwo polega?
Mistrzostwa świata polegają na wykonaniu danej fryzury w określonym czasie. W tym roku udało mi się po raz kolejny zdobyć tytuł Mistrza Świata indywidualnie, jak i drużynowo. Tym razem zostałem już czterokrotnym Mistrzem Świata, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym roku po raz pierwszy zdobyłem tytuł Mistrza Świata indywidualnie oraz drużynowo.
Gratuluję Ci serdecznie w imieniu całego społeczeństwa Kaźmierza. Może wróćmy do korzeni. Jak to się rozpoczęło? Skąd ta Twoja pasja? Wiem, że przecież Twoja mama też jest, była fryzjerką. Czy to właśnie od mamy przejąłeś to zainteresowanie?
E, oczywiście początki tutaj e, były w salonie, natomiast e, praktyki rozpocząłem w Poznaniu u pana Roberta Grzępowskiego i po czterech latach wróciłem tutaj do Kaźmierza, aby pracować razem z mamą i też rozwinąć salon tutaj w Kaźmierzu.
Niektórzy się pytają, taki mistrz świata, macie go w Kaźmierzu, dlaczego gdzieś nie wypłynął Poznań, może nawet Warszawa? Podejrzewam, że miałeś takie propozycje.
Oczywiście były takie propozycje, ale chcę też pokazać przede wszystkim młodym osobom, że z małych miejscowości są też osoby, które mają ogromne talenty i warto to wykorzystać i pokazać właśnie całemu światu, że naprawdę można.
Przecież teraz w Paryżu w tym roku we wrześniu było ponad tysiąc uczestników z pięćdziesięciu czterech krajów. No i ty, Tomek z Kaźmierza, pokazałeś, że jesteś the best.
Chciałem też zdobyć przede wszystkim tytuł Mistrza Polski, co udało mi się dwukrotnie we fryzjerstwie męskim, jak i damskim. Mistrzostwa Europy oczywiście też udało mi się zdobyć tytuł Mistrza Europy w dwa tysiące szesnastym. Również tytuł Mistrza Świata, ale to dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nie ukrywam, że to też jest doświadczenie, ponieważ to był mój czwarty start już na Mistrzostwach Świata. Większość osób już startowała też na tych mistrzostwach, ale też opanowanie stresu to jest bardzo ważna rzecz, gdzie można wystartować na mistrzostwach i być pewnym tego, co wykonuje się na głowie manekina, ponieważ startujemy na manekinach.
Gdzieś historycznie wyczytałem, że był taki Antoni Cierpikowski.
Zgadza się, właśnie tam były moje początki startów w konkursach w Sieradzu, to stamtąd pochodził Antoni Cierplikowski i to właśnie był początek mojej kariery, która trwa do dzisiaj i będzie trwała, mam nadzieję, że jeszcze kilkadziesiąt lat.
I gdybym tak zapytał prywatnie, patrząc na moje bujne włosy, Tomku, czy też z taką fryzurą zdobyłbyś Mistrzostwo Świata? Poza kamerą, zupełnie to jest poza kamerą.
Oczywiście teraz jest nowa konkurencja, takie tupeciki, gdzie trzeba to zamontować i ostrzyc, także na pewno byśmy wykonali taką fryzurę.
Na koniec zawsze pytam naszych kaźmierskich pasjonatów takie małe przesłanie do wszystkich, którzy będą oglądać i słuchać naszego wywiadu.
Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, co ze mną idzie przez całe moje życie zawodowe, że marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. I chciałbym to wam przekazać, że spełniajcie swoje marzenia, bo jesteście w stanie to zrealizować.
Dziękuję bardzo. Moim dzisiejszym rozmówcą kaźmierskich pasjonatów był Tomasz Drab, czterokrotny mistrz świata we fryzjerstwie.